No dobra. Ja... Ała! A se przyje w bliznę. No dobra, kochani, witajcie w kolejnym odcinku. Czego to się za chwilkę dowiecie, ale ostatnio na Facebooku jest modny taki challenge, a jeżeli ja zostałem nominowany, no to jadę z dwudziestoma pięcioma pompeczkami. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ach, dobra. Passat zrobi za mnie resztę. Takim miłym wstępem, kochani, jest ze mną Witek, siemanko.
Siemka.
Chodź, chodź. Tak jak widzicie, Passacik B pięć to jest nasze kolejne auto na Wrap My Ride, które odmienimy kompletnie i zobaczymy, czy po pierwsze mu się spodoba, po drugie, czy to, co wymyśliłem, siądzie, a muszę ci powiedzieć, że folia już jest, także no, <laughs> może być już się zaczynać denerwować. O, dobra.
Już się denerwuję od kilku dni.
I więc tak, troszkę czekałeś, bo byłeś u nas w którym miesiącu?
Eee, w lutym? Jakoś tak to mogło być?
No to mamy sierpień, więc troszeczkę czekałeś, a wizytę Witka widzicie właśnie teraz.
Marzec? Tak.
Kolejnym naszym gościem jest Witek. Witek przyjechał z...
Kalisza.
Z Kalisza. Przyjechał do nas autem tak bardzo popularnym w ostatnim roku, natomiast nie jest to taki zwykły Passat.
Auto jest od trzech lat na powietrzu. W początku był taki mega podstawowy zestawik na dwóch zaworach. Teraz już są cztery zawory, czyli sterowanie na każde koło, dwie butle trzydziestki i dwie, dwa kompresory Viaira cztery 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 blaki.
Podsumowując, bardzo dużo rzeczy zostały.
O nie, to ci mógł godzinami opowiadać.
<laughs> No dobra, to tak Passacik wyglądał parę miesięcy temu. Troszeczkę się zmienił. Opowiadaj, co tutaj takiego, oprócz tych takich brzydkich rzeczy, które musimy poprzykrywać folią.
Tak, niestety musiało być troszkę poprawek lakierniczych, żeby ta blacha była w porządku, żeby położyć folię. Poza tym, tak, zmienił się kolor felg, e, wleciała czarna satyna.
Opowiadaj, widzę koła. Czy to będzie pasowało do tego, co ja, co ja wymyśliłem?
Prawdopodobnie, no, no właśnie też się zastanawiałem, a miejmy nadzieję. Miejmy nadzieję, ogólnie był troszeczkę zrobiony, dużo rzeczy, elementów poszło w czarne, nie?
<laughs> Mhm.
Czyli wleciał cały czarny sufit.
Lusterka.
Lusterka były akurat czarne.
Były. Dokładki widzę, na zderzaki są.
Dokładka, tak, jest przednia, jest tylny ducktail zrobiony, są progi, które leżą u ciebie.
Tak, żebyśmy nie mieli, żebyśmy się nie nudzili, tak?
Tak, jest rollbar pomalowany na czarno, niestety nie zdążyłem go założyć.
<laughs> Właśnie, a yy, fotele były?
Fotele były. Fotele były, zmieniły się jeszcze zegary, ze słupka poleciały w nawiewy.
No dobrze. Coś jeszcze z jakichś mechanicznych rzeczy, czy tylko optycznie poprawiałeś? Delikatnie?
Na chwilę obecną tylko optycznie, plany są na jesień, zimę.
Dobra, no to ja w takim razie poproszę kluczyki.
W środku.
No i dziękuję bardzo. Ja popuję dalej, tym razem Passatem i lecimy z tematem. Ale kurwa, nie czuję, że rymuję. Dobra. <laughs> Dziękuję bardzo.
Dzięki.
I take my time, flex backwoods and I'm I take my time, flex like whoa. I take my time, just let's go. I take my time, flex like whoa. Tell 'em bye though.
Roll with the beast, yeah, I know his face. If you pick a team, little homie, win the place. Us be defeated, little homie, no way, no way, no way, little homie, no way, no way.
T-Vision with the optics. Boy, I'm making magic when I'm looking down the scope. Y'all boys acting out of pocket. I be in the cockpit flying over coast. Sell your soul for the profit. Instagram likes, clicks on the video. You can miss me with the gossip. All that clap trap, you can leave it at the door.
No way, no way. Rose up on the pedal, little homie, no way. Move.
Feeling that kept my shit hidden was treated in scripture like all of his fiction. Ignore my conviction, embracing affliction. I traded ambition for my inhibitions. Those favorite opinions corrupted my vision. Others say
<clears throat> Przyjemności przyjemnościami, a obowiązki obowiązkami. Ja lubię dotrzymywać słowa, więc trzeba będzie no w końcu wybrać tą nazwę na B M K i mam w tym momencie łatwiej, bo mam tysiąc czterysta komentarzy. <laughs> Mogłem wybrać wcześniej, bo było mniej. Więc w tym momencie tysiąc czterysta komentarzy muszę sobie przejrzeć.
Came in that got me and told me that God tore the veil. Hammer and nail.
Aligator.
Death is defeated and conquered by Jesus.
Właśnie, szerszy.
He gave it an L. They couldn't faze him. He passing
Wrapkar. W ogóle wrapkar to się bardzo często przewijał, a to jest nasza była nazwa firmy, której nie ma od czterech lat już tak <laughs> naprawdę. Ja mam dobrą nazwę. Gruz Matiego.
Grace ain't been withheld. Ain't fazed by the fame, so trying to get a name on the A-list.
Jaki klimat?
Ain't get a play for the wages. Never gonna change for the payment. Trying to make change with arrangements. Gotta give game to the shameless.
Nie trafiłem. <laughs> No dobrze, moi kochani widzowie, mamy trzy propozycje, które Wam się teraz wyświetlą na ekranie. Pierwsza propozycja to Goblin, druga propozycja to Tabaluga i trzecia propozycja to Gremlin. I te osoby, które się wyświetliły teraz na ekranie, proszę o kontakt na Facebooku Wrapster Polska i tam wyślemy Wam po trzy kosmetyki losowo wybrane. Ale teraz tak, jeszcze nie do końca wiem, jak bym chciał go nazwać, więc pomyślałem sobie, że możecie mi w tym pomóc. Więc piszcie w komentarzach, która z tych trzech propozycji siedzi Wam najbardziej, jeżeli chodzi o E czterdzieści sześć. Mi się podoba każda, więc jaką wspólnie wybierzemy, tak nazwiemy E czterdzieści sześć. Od razu to zrobimy Instagrama i Facebooka B M ki. Taka nazwa będzie też na szybie napisana, tak żeby każdy wiedział, jak B M K się nazywa. Wszystkie Wasze propozycje, które teraz właśnie piszecie w komentarzu, mam nadzieję, będą zliczone co do jednej sztuki w jednym momencie, więc będzie w następnym odcinku licznik, no i zobaczymy. Ta, która ma, będzie miała najwięcej głosów, tą nazwę wybierzemy. E, jeszcze jedna ważna rzecz. Głosować możecie do piątku, bo wtedy mamy ostatnie nagranie, a publikacja jest w niedzielę, więc wiecie co robić, a my lecimy rozbierać furę. Czujesz Ten przyjemny chłodek. Obiecałem, patrzcie na to. Są inwestycje. <laughs> Nie no, mówili faktycznie, zbieraliśmy się już bardzo długo, ale w końcu dwa klimatyzatorki po pięć kilowatów, chłopaki będą tu mieli chłodek, będą mogli sobie spokojnie kleić, nie będą w końcu mi marudzili, że jest im za gorąco. No. Także za brak marudzenia każde pieniądze bym <laughs> zapłacił. I jeszcze jeden jest w biurze, także w biurze też będzie chłodniej. To wszystko? Tylko to są brutto kwoty.
Teraz.
Kurczę, musiałam się ubrać, bo jest zimno.
Nie dogodzisz, nie dogodzisz.
Tak źle i tak niedobrze.
Tak źle, tak niedobrze.
Ale u was ciepło?
Cieplutko jest strasznie tutaj.
Sama.
No.
Przyzwyczaiłem, że jak omdlewam, to znaczy, że muszę stąd wyjść.
Jak omdlewam
Taki co-host macie po prostu.
Trochę tak.
Albo z pracy.
No, tam jest klimat, tam jest klimat, nie ma. No i co?
Trzeba było się uczyć.
<laughs>
Lecimy z tym oto cudownym, pięknym projektem. Folię już widzieliście, nie widzieliście, to wam pokażę. Eee, nie ma takiego pokazywania. Folię zobaczycie za tydzień o dwunastej. Oła, oła. Kurwa, moja noga. Oła, chyba złamałem piszczel. <laughs> Potrzebne są posiłki. Potrzebne są posiłki do, do tego Passata. Za mało nas tu, za mało, za mało. Andrzej, to jest mój drugi prezent dla ciebie. Mam nadzieję, że będziesz szczęśliwy.
Nareszcie. Po tylu latach, kurde, znajomości w końcu ten dobry prezent.
No.
Mogę to zabrać do domu?
<laughs>
They can see how I've been winning. And I got a drip, so they see me making waves. They don't even see how many chances I done gave. I've been working hard, dog, I think I need a raise. Said I couldn't do it, but I told my girl to pipe down. Need it right now. Lately I've been going till the lights out. Got my face up and my eyes down.
Błażej! Co robisz?
Co tam?
Co robisz? O, znowu?
W Warszawie sobie gram.
A robotę masz już skończoną wszystko?
Tak.
No to chodź, pogadamy sobie. Ale nie ten, nie, nie tu przy wszystkich.
A mogę za, za chwileczkę?
Mm, chodź, chodź.
Kurczę, znowu punkty stracę, bo to rankingowe.
Mam pewną sprawę, proszę ja ciebie, do ciebie.
Jak trzeba, to trzeba. Przyszedłem dzisiaj do pracy, zrobiłem co do mnie należy, szybki, elegancko przyciemniony. Mateusz wpada na halę nagle i ni stąd, ni zowąd zabiera mnie na rozmowę. No, przyznam szczerze, że nie wiem, o co chodzi. Także największym problemem było to, że Mateusz uniemożliwił mi dokończenie partyjki, no bo to był meczyk rankingowy, no i niestety, ale punkty nie do odzyskania już. Trudno.
No dobra, zrobimy mały żarcik Błażejowi. Wczoraj dodałem post, gdzie mogliście zadawać pytania i dzisiaj chcę go zabrać na Q and A, ale nie chcę, żeby to takie normalne było, żeby on o tym wiedział. Wezmę, zrobię taką dramatyczną scenę i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
To o co chodzi tak naprawdę?
Chodź, chodź. Zaraz pogadamy. No bo to, wiesz, ja lubię z tą gadać, Błażej, ale są tematy łatwe i są tematy trudne i pamiętasz, co ci o warcabach mówiłem, nie? Wiem, że robota...
No, no na pewno, na pewno nie mówiłeś tego, że chciałbyś ze mną pograć.
Wiem, że robota robotą zrobione, ale to wiesz, to przyciemnienie auta to nie jest tylko jedna rzecz, którą tam trzeba zrobić. Jakiś porządek na hali, nie wiem, coś pomóc chłopakom na przykład się zapytać. Zrobisz swoje, siądziesz.
Ja do szesnastej jeszcze miałem sporo czasu, żeby, żeby ogarnąć sobie takie tematy, nie?
Z dwunasta trzydzieści to do czwartej w warcaby. No, do końca spaceru trzymam go w niepewności. Mam nadzieję, że się nic nie domyśla.
Mateusz myśli, że ja niczego nie podejrzewam, ale słuchajcie, przecież to ja tu jestem od ściemniania.
Dobra, Błażeju, to były żarciki żarcikami tylko. Nic poważnego, <laughs> tak naprawdę. A chodziło o to... Czy wiesz o co?
Domyślam się.
To o co? Czy bo jak się spindolę, to będziesz...
O kurczę, no to dopiero byłby content, nie?
<laughs> Błażeju, chodziło o Q and A, czyli pytania, które ci ludzie zadawali.
Jakbyśmy tam sobie popływali. Domyśliłem się, bo rozmawialiśmy o tym jakiś czas temu, także wiedziałem, że mniej więcej właśnie...
<laughs> Mam nadzieję, że, że wy się bardziej nabraliście od Błażeja. Jakiś nie jestem. Do pierwszej miłości mnie nie wezmą, na pewno.
No nie, akurat...
Już byłeś przecież, byłeś.
Hmm.
Ale byłem meblem, nie musiałem nic mówić. <laughs> Dobrze, wchodzimy sobie w kartę społeczność. Jeżeli ktoś nie wie, że taka w ogóle istnieje, to możecie ją znaleźć w tym miejscu i tam się pojawiają różne posty, zapowiedzi, promocje czasem też się pojawiają. I na przykład pojawił się ostatnio Błażej.
Jakiś taki ładniejszy.
Podobny?
Sześć razy. No dobrze, to jest Lightroom. Cały piec polegał na tym, że w odcinku, <clears throat> który widzicie tutaj, co z planami dalszymi na kanał i tak dalej, często padało pytanie, zrób Q and A z Błażejem. Mówię, kurde, czemu nie? Zapytam. Błażej, jest sześćdziesiąt pytań, więc jest tego sporo, aczkolwiek nie będziemy na wszystkie odpowiadali, będę wybierał te ciekawsze.
Uuu. Wybiorczo. No to lecimy, lecimy.
Pierwsze pytanie z grubej rury. Jak poznałeś się z Mateuszem i jak zaczęła się twoja przygoda z przyciemnianiem szyb? To może najpierw jak się poznaliśmy.
Się poznaliśmy. Przypominam sobie to w taki sposób, że zadzwoniłem do ciebie, gdy jeszcze pracowałem w poprzedniej firmie, w serwisie szyb samochodowych. Właśnie wtedy już rozglądałem się za właśnie nowym miejscem, nowym otoczeniem, bo pracowałem tam już blisko dziesięć lat, więc chciałem jakiejś odmiany. I wtedy sobie tak luźno rozmawialiśmy wtedy na temat współpracy. Ja też być może potrzebowałem trochę czasu, więc poznaliśmy się tro-, trochę wcześniej, tak, tak, zanim doszło już do, do, do naszej współpracy, dokładnie.
Troszkę wcześniej niż Błażej u nas zaczął pracę.
To, to nie wiem, rok bądź dwa lata wcześniej, zanim...
No.
A później już do mnie zadzwoniłeś właśnie z propozycją, czy, czy nie chciałbym właśnie, czy to nie jest ten <laughs> moment, czy nie chciałbym dołączyć do waszej ekipy i w sumie po krótkiej rozmowie ustaliliśmy pewne, pewne zasady, warunki.
Czy to nie jest ten moment?
Generalnie ja, zarówno jak i ty, przystaliśmy na te, na te warunki i do dzisiaj się współpraca układa, jest, jest wszystko okej, nie?
Jak jest win-win, to jest deal.
Tak to generalnie wygląda.
<laughs> A, jeszcze mo- mogę dodać z tego, co pamiętam, to ta firma, w której pracowałeś, Zaczęło ci brakować trochę przyciemniania szyb, bo tam tylko wymieniałeś te szyby.
Mhm. Tak, tak, rzeczywiście, no kusząca była ta propozycja, więc postanowiłem na nią przystać. Stwierdziłem, że może warto zaryzykować, no i teraz z perspektywy czasu mogę jasno powiedzieć, że było warto.
Jak zaczęła się twoja przygoda z przyciemnianiem szyb? To było dosyć dawno.
No więc to było dosyć dawno, tak, to był dwa, dwa tysiące siódmy rok, kiedy właściwie zaczęła się moja kariera zawodowa i ona od samego początku była ściśle związana z branżą motoryzacyjną. Podjąłem pracę w firmie, to był serwis szyb samochodowych, gdzie również były, wykonywaliśmy takie usługi jak przyciemnianie szyb, no i generalnie wyglądało to w ten sposób, że no nie uczestniczyłem w żadnych szkoleniach, tylko wykonywali te...
Czyli reasu- reasumując, zajarałeś się tym w poprzedniej firmie.
Tak. Zajarałem się tym, fajnie, wydawało mi się to bardzo fajne, no na początku wiadomo trudne, wiele czynników na to wpływało, ale w miarę upływu czasu było coraz lepiej.
Kolejne pytanie. Kim jesteś z wykształcenia? Ja jestem nauczycielem wychowania fizycznego.
Na, na tym, na, na tym to polega. No ja skończyłem Kłodzką Szkołę Przedsiębiorczości, było to liceum profilowane, profil mechaniczny, także później był czas na maturę, oczywiście udało się to, że tak powiem, odhaczyć. <laughs>
<laughs> Możesz sobie w C V wpisać.
No tak, tak, także no generalnie wykształcenie średnie i, i jestem z wykształcenia właśnie mechanikiem.
No proszę bardzo. To nawet ja tego nie wiedziałem.
Tak to.
<laughs> Kolejne pytanie bardzo osobiste, a brzmi ono następująco.
Mhm.
Wolisz patrzeć na Mateusza w czapce czy bez? <laughs>
<laughs> Ojej, poważnie? To co za pytanie.
Tak. Pan Daniel.
Po, powiem, powiem szczerze tak, no nigdy nie myślałem takimi kategoriami, czy Mateusz mi się bardziej, <laughs> bardziej podoba.
<laughs> Błażej, nie odpowiadaj na to pytanie. Nie idźmy w to głębiej.
<laughs> Dokładnie.
Następne pytanie. <laughs> W jakim samochodzie pierwszy raz przyciemniałeś szyby? Pamiętasz pierwsze auto swoje?
Pamiętam, tak bardzo dokładnie pamiętam ten samochód, bo początki bywały takie dosyć trudne i ja miałem takiego współpracownika. Generalnie wolał, żebym się nie zabierał za robotę, bo uważał, że coś może pójść nie tak. Ja z kolei byłem taki, że chciałem się jak najszybciej właśnie za tą robotę zabrać, za coś konkretnego i przyjechał Peugeot czterysta pięć, sedan, więc od razu z, grubej, z grubej rury poleciałem od razu.
Wow. Sedan na pierwsze auto?
Tak, tak, ale stwierdziłem, że no cóż, no od razu najlepiej chyba wypłynąć na głęboką wodę i co, no jak się folia zmarnuje, to chyba nic się złego nie stanie. Powiem szczerze, że walczyłem prawie cały dzień z tym samochodem. Co prawda wcześniej już miałem jakieś tam próby przyciemniania szyb, ale jeżeli mówimy o aucie takie, które przyjeżdża, kompletna usługa jakby od A do Z, no to był właśnie taki Peugeot i powiem szczerze, że no, klient odebrał ten samochód, czyli jakby to już, to już było na takim...
Kompletnym. I do dzisiaj się nie odezwał, bo go nie znaleźli. <laughs>
Nie, no, usługa była wykonana już wtedy na takim poziomie, no, jeśli chodzi o czas, to wiadomo, pozostawało wiele do życzenia, natomiast jeśli chodzi o jakość tej usługi, no to starałem się, żeby to było jak najlepiej, więc dałem radę, jak to się mówi wtedy.
Mhm. Ja już trochę Błażeja z nami nie wypuściłby auta, które jest. Wolałby drugi dzień to auto przyciemniać, <laughs> niż wypuścić źle przyciemniony samochód.
Ach.
Jaką obecnie furą jeździsz?
Jak to jaką? Oczywiście, że japońską. <laughs> A konkretnie Honda Civic w wersji Tourer, niespełna sześcioletnie autko, bardzo praktyczne, oczywiście z benzynowym silnikiem, jeden osiem V TEC. Wcześniej byłem właścicielem Hondy Accord. Przez prawie pięć lat to auto mnie ani razu nie zawiodło, ale sprzedałem je, bo stwierdziłem, że coś jest z nim chyba nie tak. Mianowicie chodzi o to, że nie spalało oleju. <laughs> więc, więc, więc się przestraszyłem trochę tego, postanowiłem je sprzedać. Tak.
Ostatnie pytanie dotyczące samochodów.
Mhm.
Twoje wymarzone auto.
E, bez chwili zastanowienia odpowiem po prostu, że od, od, od wielu...
Czekaj. Subaru Impreza?
Nie.
Nie?
Ale były, no... Co, coś troszeczkę bardziej z rozmachem, ale też Japonia, Nissan G T R.
Okej.
Jeżeli naprawdę dysponowałbym ogromną gotówką taką, która pozwalałaby mi na zakup samochodu, o którym marzę, to bez, bez, to, to, to bez, <laughs> tak.
A, okej. Okay. Wartości zajebistego domku jednorodzinnego z dużą działką i basenem i podgrzewanym jacuzzi obok.
Bez wątpienia byłby to Nissan G T R.
<laughs> Dobrze, pytanie.
Lecimy z... Mhm.
O kurde. Tylko teraz uważaj, co odpowiesz.
Jasne.
Czy Mateusz przetrzymuje cię tam wbrew twojej woli? Jeśli tak, to ubierz czerwony podkoszulek do nagrań.
A może być czerwony zegarek? <laughs>
Żarty żartami, no bez przesady, bo zaraz powiedzą, że tak jest naprawdę.
Nie, wy, nie, wy, nie, wygłup, nie, wygłup, nie, tak. Nie wygłupiajmy się.
Ja już w tym odcinku tu się gubię, co jest fikcją, a co jest faktem. <laughs> Błażej, czy masz dziewczynę?
E, otóż...
Czekaj, dziewczyna? Nie, Kacper się zapytał, czy masz dziewczynę.
O, okej. E, otóż nie.
No, Błażej nie ma dziewczyny.
<laughs> Od, od czterech lat nie mam dziewczyny, ponieważ e, cztery lata temu została moją żoną. <laughs> E, jesteśmy razem od czternastu lat. Trzy lata temu urodził się nasz syn Tymek. Wspaniały urwis i...
O, moje ulubione pytanie. Teraz. Ile masz lat, bo wyglądasz na dwadzieścia pięć? Czekaj, czekaj, trzy odpowiedzi.
Ulala!
Nie wygląda na dwadzieścia pięć. Lekko daję mu trzydzieści. Kolejne lekko trzydzieści. Chyba coś cię po...
<laughs>
No to ile ma lat? No to ile masz lat, Błażej?
Ale powiem tak, no jak widzę swój PESEL, to sam w to nie wierzę do końca i nie wiem, mówić w ogóle, bo to i tak pewnie nikt nie uwierzy, ale spoko, nie no dobra. Słuchajcie, jestem rocznik osiem pięć, więc czas brutalnie ucieka.
Fakt faktem, zazdroszczę mu.
osiem pięć rok.
Przejdziemy sobie teraz do Instagrama, którego widzicie tutaj. Tam też się bardzo dużo rzeczy pojawia, więc wbijajcie i zostawcie koniecznie follow. Skąd takie dziary? Pozdro.
O, <laughs> skąd takie dziary? Ale no ja z racji tego, że właśnie japońskie samochody i ogólnie ta kultura cała, jakoś tak się zajara, zajarałem w pewnym momencie czymś takim i ogólnie te motywy, te jakieś symbole właśnie przypadły mi do gustu, więc stwierdziłem, że no taka może fanaberia, może nie do końca.
Myślę, że dziary to jest tak bardzo indywidualna sprawa, że ile osób, tyle teorii.
Jasne, ja, jasne, ale ogólnie chciałem, żeby to wyglądało, żeby było w jednej jakby konwencji wszystko wykonane, także mam jeszcze pomysł kiedyś tam może.
Jaki był projekt, z którego jesteś najbardziej dumny?
Pewno jedna z pierwszych takich szyb trudnych, którą udało mi się właśnie z jednego płata folii fajnie wyprofilować, bez żadnych wad, bez żadnych załamień, zagięć, to, to był na pewno powód do satysfakcji, du- duża satysfakcja.
Możesz się już nazwać mistrzem przyciemniania Passata?
<laughs> Czy ja wiem.
No, nie chciałbym być samozwańczym mistrzem, czegokolwiek, tak? Natomiast siedemdziesiąt Passatów. No jakbyście siedemdziesiąt razy jedli dzień, dzień w dzień ten sam obiad, nie? No okej, wiadomo, że po jakimś czasie powszednieje albo potrafi zbrzydnąć, ale lepiej.
Ale summa summarum parę takich chwytów, myków małych przez te sześćdziesiąt Passatów miałeś czas rozkminić sobie.
<clears throat> No na pewno. Tak, mówiąc szczerze, no porównując pierwszego Passata, jak tam przyjechałem do Passat numer siedemdziesiąt, na pewno wyglądało to już trochę inaczej, te, te ruchy i w ogóle.
Kolejne pytanie. Co najbardziej lubisz, a czego nie w swojej pracy?
Bardzo sobie cenię właśnie współpracę, jak już powiedziałem, właśnie i z Przemkiem, i z Mateuszem. Bardzo odpowiada mi harmonogram pracy od poniedziałku do piątku, w, od ósmej do szesnastej, także ja też cenię swój wolny czas i kiedy tylko mogę, staram się go spędzać gdzieś na outside, jak to się mówi, czego nie lubię. <laughs> Jeśli, jeśli to pytanie sprowadza się tylko do tego, co związane jest z tym, co robię, to czasami się zdarzają takie sytuacje, że pomimo szczerych chęci, gdzieś tam pod foliką, wiadomo, gdzieś tam jakiś paproszek, coś takiego potrafi być to nieraz frustrujące, a jeśli chodzi o resztę, nic mi nie przychodzi do głowy, raczej jestem zadowolony i wszystko mi odpowiada, także życzę każdemu, żeby miał takie właśnie <laughs> taką opinię o miejscu, w którym pracuję i
Dobra, i mamy ostatnie pytanie, wydaje mi się, i kończymy tego Q and A. A pytanie jest od pana operatora.
o, proszę.
A pytanie brzmi następująco. Czy chciałbyś kiedyś zastąpić Mateusza i otworzyć własny warsztat ściemy?
<laughs> Myślałem o tym tysiące razy, naprawdę, ale odpowiedź zawsze jest ta sama, z kimkolwiek bym nie rozmawiał. Mateusz też się często przecież pytałeś, czy dlaczego, dlaczego tak, a nie inaczej.
Tak, no, umiemy rozmawiać. <laughs>
E, może to wynika z odrobiny lenistwa we mnie, może z takiej, z poczucia takiego komfortu, ze strefy komfortu, że jednak najbardziej odpowiada mi to, że przychodzę, robię, co do mnie należy. Później mam, mam czas na siebie, może nie chciałbym mieć tego całego przedsięwzięcia na głowie i jak, że zacytuję Wojtka Sokoła, no jeszcze nie zgradł już nie mało lat, ale ten czas ubywa, więc chciałbym go wykorzystać najlepiej jak się da, prawda? Także jakieś ewentualnie, nie wiem, wyprawy, podróże, cokolwiek, żeby, żeby skorzystać jeszcze z trochę tego życia i podejrzewam, że gdybym jednak miał na głowie działalność, musiałbym się tym wszystkim zajmować na taką skalę jak chociażby ty z Przemkiem, to uważam, że tego wolnego czasu miałbym, mógłbym mieć zdecydowanie mniej.
Za to my ze swojej strony, tak jak już część z Was wie, też staramy się, żeby Błażej się za bardzo nie nudził. Więc Błażeju też jest już naszym trenerem od przyciemniania szyb samochodowych. Doświadczenia mu nie brakuje. Zaczął się troszkę spełniać w innej roli, czy lepszej, czy gorszej? Na pewno innej. A czy się odnalazł? Wydaje mi się, że tak.
Jestem zadowolony, że też Mateusz umożliwił mi z Przemkiem właśnie jakby Wypłynięcie na jakieś takie nieznane dla mnie wody dotychczas, więc, bo nigdy się nie zajmowałem właśnie czymś takim.
<laughs> A jakbyście chcieli wpaść do nas na szkolenia, to macie Facebooka Wrapster Academy, tam śmiało piszcie albo dzwońcie na biuro, pytajcie o kolejne terminy.
Jest okej.
W zdjęciu w tle na Wrapster Academy też macie. Proszę was, terminy do końca roku tak naprawdę. Wszystkie szkolenia z przyciemniania szyb prowadzi Błażeju, także zapraszamy.
Zapraszam
Jakieś słowo kończąc, kogoś chcesz pozdrowić? <laughs>
oczywiście rodzinę najbliższą i znajomych, tak? I, i wszystkich was, którzy oglądacie nasz kanał i subskrybujecie i itp.
Właśnie, a jak już przy, jak już przy subskrypcjach je...
i tak dalej. <laughs>
A jak już przy subskrypcjach jesteśmy, to jeżeli to wideo Wam się podobało, troszeczkę inne, zostawcie koniecznie łapy w górę, subskrybujcie kanał i klikajcie dzwoneczek, żeby takie i inne wideo ciekawe Was nie ominęły. Już w niedzielę, czyli za parę dni, kolejna realizacja Wrap My Ride. Passat już nabiera kolorów i... Jak Ci się podoba? Folia?
Powiem szczerze, że bardzo, bardzo, bardzo fajny projekt, tak, nie?
Nie mów tylko nic o niej. <laughs> Będzie ciekawie.
No.
No, wbijajcie na nasze media społecznościowe, Instagrama. My się z Wami żegnamy. Trzymajcie się. Cześć!
Pozdrawiam.